W dzisiejszym nagraniu omówimy państwowe ubezpieczenie emerytalne. Omówimy, jak to ubezpieczenie funkcjonuje i dlaczego ten cały system jest niestabilny. Witam na kanale Ubezpieczenia z główką. Najpierw pomyśl, a później się ubezpiecz. Dzisiaj mamy bardzo ważny temat. Temat państwowej ubezpieczalni emerytalnej. Omówimy umowę generacyjną, omówimy także demokratyczny rozwój i dlaczego ten cały system jest niestabilny. Następnie omówimy też, dlaczego powinieneś prywatnie się zabezpieczyć. Jak funkcjonuje ten cały system? Najpierw ta umowa generacyjna. Ta umowa powiedziała, że każdy, który dzisiaj pracuje, finansuje emeryturę od człowieka, który jest dzisiaj na emeryturze. I tak samo ludzi, którzy nie pracują, na przykład dzieci. Problem jest ale demokratyczny rozwój. Kiedyś było tak, że jak weźmiemy piramidę, że na górze było mało emeryturów, a na środku byli ludzie zatrudnieni, którzy pracowali. Dzisiaj już jest tak, że na górze jest więcej ludzi, którzy są na emeryturze, a mniej ludzi, którzy pracują. I takie coś nie może, nie idzie, nie może funkcjonować. Bo kiedyś pięciu ludzi, którzy pracowali, utrzymywali, można powiedzieć, jednego, jednego rencistę. Dzisiaj już jest tak, że ten, który pracuje, jedna osoba, utrzymuje jednego emeryta. Problem największy ma być w roku dwa tysiące trzydziestym, bo w dwa tysiące trzydziestym ma tak być, że nawet jeden pracownik nie będzie pracował na jego jednego emerytury, tylko na dwóch już. I wtedy ten cały system będzie niestabilny. Tak wyliczyli, że nawet jak czterdzieści lat pracowałeś, to od roku dwa tysiące trzydziestego nie dostanie się więcej emerytury niż dziewięćset euro. Dlatego tutaj musisz prywatnie się doubezpieczyć albo zabezpieczyć swoją emeryturę. W Niemczech mamy trzy rodzaje zabezpieczenia emerytalnego.
Do pierwszej gruntowej, podstawowej należy właśnie państwowe ubezpieczenie emerytalne albo tak zwaną Ruruprente. To jest dodatkowe emeryta-, ubezpieczenie emerytalne dla ludzi, za-, y, którzy mają swoją działalność. Drugi ro-, rodzaj jest na przykład Riester-Rente albo ubezpieczenie dodatkowe przez pracę, betriebliche Altersvorsorge. I trzeci rodzaj jest ubezpieczenie emerytalne, prywatne, przez fundusze, przez akcje, e, przez E T Fs. Różne są formy, które można sobie zrobić. I następny punkt jest ten, że ludzie dostawają wykres swojej emerytury, ile mają dostać państwowej. Jak na to za-, zajrzysz, to powiesz, hmm, aż tak źle to nie wygląda. Hmm, tu jest właśnie ale błąd, bo to jest brutto. To jest brutto, gdzie trzeba z tego jeszcze kiedyś, na przykład w ro-, od roku dwa tysiące czterdziestego, trzeba sto procent tej emerytury opodatkować. I od tej sumy musisz tak samo odjąć ubezpieczenia socjalne, na przykład ubezpieczenie zdrowotne. Dlatego wtedy ta renta, która tam jest opisana, jest dużo, dużo mniejsza. Dlatego zadbaj, żebyś miał prywatne zabezpieczenie. Dzisiaj omówiłem podstawowe ubezpieczenie. W następnych trzech odcinkach będę omawiał dodatkowe ubezpieczenia i prywatne ubezpieczenie emerytalne. Dlatego najpierw pomyśl, a później się ubezpiecz. Dziękuję i do następnego razu.